Gościmy kadrę narodową Ukrainy w karate. No to jest przedsmak tego, co zobaczymy 24 i 25 września w Kielcach, bo tu nastąpi wielkie sportowe, światowe wydarzenie, dlatego że odbędą się Mistrzostwa Świata w karate w odmianie Kyokushin.
Jeden z elementów treningów kumite, tak zwana walka z cieniem.
З 24 лютого, коли розпочалася війна, ми всі втратили можливість займатися тими справами, які ми зазвичай звикли робити. Всі спортсмени, всі тренери допомагали армії, допомагали тим людям, які переселяються з східних країв України на захід. Але в один момент ми подумали, що ми повинні, як би там не було, робити те, що ми вміємо найкраще. Всі ми відчуваємо тривогу за своїх рідних вдома, але ми знаємо, що наша справа важлива для України, і тому ми її робимо.
To są Mistrzostwa Świata w kategoriach wagowych. Kobiety i mężczyźni będą rywalizować o najwyższe trofea w tych właśnie kategoriach wagowych. Z ponad 40 państw przyjadą zawodniczki i zawodnicy do nas. Dlaczego tylko z tylu albo aż tylu? 103 państwa w WKO, jednak kwalifikacje mocno zweryfikowały ilość państw, które będą uczestniczyć w mistrzostwach. Tu nie ma zawodniczek ani zawodników z przypadku. Te kwalifikacje kontynentalne i regionalne wyłoniły tylko tych najlepszych, którzy mogą uczestniczyć. Prawie 200 karateka przyjedzie do Kielc, którzy będą rywalizować w hali Legionów w ciągu 2 dni mistrzostw.
To wielkie wydarzenie to atrakcja oczywiście dla mieszkańców naszego miasta, gości, turystów, którzy przyjadą zobaczyć zmagania sportowców najwyższej klasy, ale to też wydarzenie, które kształtuje i utrwala ten wizerunek miasta, które jest związane na stałe ze sportem. W Kielcach mamy bardzo dużo klubów i stowarzyszeń, które zajmują się sportami walki.
Event sportowy Mistrzostwa Świata to również zjazd WKO, to również później seminarium międzynarodowe z udziałem najlepszych karateka z całego świata. Stąd ta liczba osób 1200.
Ja zachęcam wszystkich do tego, żeby brać udział w tych wszystkich widowiskach, kibicować oczywiście naszej polskiej, kieleckiej reprezentacji, ale też kibicować reprezentacji Ukrainy, z którą dzisiaj żeśmy się spotkali, bo przecież tak jak trzymamy kciuki za ukraińskie państwo, tak trzymamy również kciuki za wszystkie sportowe wydarzenia i sukcesy sportowców i z Polski, i z Ukrainy.